Pogrzeb papieża Franciszka w Watykanie zgromadził światowych przywódców i tysiące wiernych, będąc świadkiem nieformalnych gestów o symbolicznym znaczeniu. Nagranie, na którym Donald Trump z uśmiechem wita Andrzeja Dudę, obiegło media, wywołując międzynarodowe dyskusje o relacjach polsko-amerykańskich. Szczegóły tego wydarzenia za chwilę. Uroczystości pogrzebowe zmarłego papieża Franciszka odbyły się w sercu Watykanu, przyciągając uwagę całego świata. Były to nie tylko chwile zadumy i modlitwy, ale również czas zgromadzenia światowych liderów oraz tysięcy wiernych, którzy zjechali się z różnych zakątków globu, by oddać hołd temu wyjątkowemu przywódcy duchowemu. Papież Franciszek, pełniący rolę głowy Kościoła katolickiego przez ponad dziesięć lat, zdobył sobie serca nie tylko katolików, ale także osób spoza tej wspólnoty, stając się moralnym drogowskazem dla wielu. Plac Świętego Piotra, na którym odbywały się ceremonie, stał się miejscem niezwykłego spotkania przedstawicieli ponad stu sześćdziesięciu krajów. Byli tam zarówno wpływowi politycy, jak i osobistości ze świata duchowego, tworząc atmosferę pełną wzajemnego szacunku i jedności. Wśród najważniejszych gości znaleźli się Donald Trump, Emmanuel Macron, Wołodymyr Zełenski, Javier Milei oraz Andrzej Duda. Obecność tak licznych przywódców z różnych stron świata podkreśliła nie tylko znaczenie i wpływ, jaki papież Franciszek wywierał na międzynarodową scenę, ale także jego zdolność do zjednoczenia ludzi ponad podziałami. Podczas ceremonii nie zabrakło zarówno oficjalnych wystąpień, jak i mniej formalnych momentów, które niosły ze sobą potężny ładunek symboliczny. Były to gesty, które mogły umknąć uwadze, ale które w istocie zdradzały głębokie emocje i szacunek dla zmarłego papieża. Wśród tych znaczących scen znalazło się nagranie, które błyskawicznie obiegło internet. Uchwyciło ono kontakt między byłym prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem a prezydentem Polski Andrzejem Dudą. W cieniu oficjalnych i przepełnionych powagą momentów, gdy zgromadzeni oddawali się refleksji nad życiem i dziedzictwem papieża, wydarzyło się coś, co przyciągnęło uwagę międzynarodowych mediów. To, co początkowo mogło wydawać się zwykłym spotkaniem na marginesie ceremonii, przekształciło się w scenę o globalnym zasięgu. Donald Trump zbliżył się do Andrzeja Dudy, a z ich spontanicznego spotkania wyłonił się moment pełen ciepła i wzajemnej sympatii. Trump, znany z bezpośredniości, szeroko się uśmiechnął, uścisnął dłoń polskiego prezydenta i wymienił z nim kilka serdecznych słów, co zostało zarejestrowane przez obecne tam kamery, stając się tematem szerokich dyskusji i analiz. Kiedy mój przyjacielu, dobrze cię widzieć padło z ust jednego z liderów świata, w tym prostym, lecz jakże wymownym zwrocie zawarło się więcej, niż byłaby w stanie oddać jakakolwiek rozbudowana deklaracja polityczna. W oczach tych, którzy bacznie śledzą życie polityczne, była to nie tylko manifestacja osobistych sympatii, ale również mocny znak głębokiej więzi pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi. Chwila ta, choć nieformalna, lecz zarazem publiczna, uwidoczniła, że relacje między narodami budują się również na takich subtelnych gestach, które często umykają uwadze oficjalnych komunikatów prasowych. Dzieje się tak zwłaszcza podczas wydarzeń o wielkim znaczeniu, takich jak pogrzeb papieża, które przyciągają uwagę całego świata.
Nagranie, które znalazło swoje miejsce w cyfrowym obiegu, szybko zdobyło rozgłos. Dudni o tym nie tylko w każdym zakątku Polski, ale i poza jej granicami. Choć uroczystość sobotnia, która odbyła się w Watykanie, głęboko zakorzeniona była w sferze duchowej, pełna zadumy i refleksji, to właśnie ów niepozorny moment, uchwycony przez czujne kamery, zdołał wywołać globalną burzę w sieciowych mediach. Ujęcie przedstawiające Donalda Trumpa, zwracającego się do prezydenta Andrzeja Dudy z przyjacielskimi słowami, zdobywało przychylność szerokiej publiczności w mediach społecznościowych w zastraszającym tempie. W Polsce ta scena wzbudziła szereg dodatkowych emocji. Dla niektórych środowisk politycznych stanowiła ona dowód na istnienie osobistych i serdecznych relacji między Andrzejem Dudą a Donaldem Trumpem, podczas gdy inni usiłowali doszukać się w niej ukrytych przekazów o głębszym znaczeniu. Pomimo iż był to krótki moment, na co dzień wydający się nieoficjalnym, jego symboliczna moc jest nie do przecenienia, ukazując, że czasem jedno poruszające kulisy wydarzenie może mieć większy oddźwięk niż cały rozbudowany protokół dyplomatyczny.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.